Wiem, że ten seks ma ogromne znaczenie, szczególnie dla kobiet, jeżeli chodzi o to przywiązanie, więc nie chciałam, aby to zagłuszyło tą percepcję taką trzeźwą patrzenia na drugą, na drugą osobę. Czy jest wobec ciebie w porządku, czy faktycznie ma takie wartości, jak mówi, czy za słowami idą też czyny, bo bardzo łatwo jest y, to schować za, za tym pożądaniem.
A to jest też kwestia wiary?
Y, u mnie na początku nie było. Ja, y, tak jak wspominaliśmy, byłam w tej podstawówce katolickiej, przez to bardzo zbrzydła mi y, religia.
Mhm.
Przestałam chodzić do kościoła, jak już nie musiałam, czyli idąc do gimnazjum. Na początku naszego związku Daniel mi o tym mówił, nie narzucał mi tego absolutnie, ale wiem, że chodził do kościoła co niedzielę, a przez to, że my spędzaliśmy ze sobą każdy dzień i często gdzieś wyjeżdżaliśmy na weekendy, no to przychodzi niedziela i ja sobie myślałam, że co, no mam siedzieć gdzieś sama albo siedzieć na ławce przed tym kościołem, nie zapiecze mnie, jak tam wejdę.
Mhm.